Hej wam, witam was ponownie w już drugim odcinku naszej serii Let's Play. Let's Play. Wolę używać polskiej nazwy. Zagrajmy w Pokemon Emerald. Tak, lekko się coś zmieniło, ponieważ podtrenowałem naszego Gekona, nasz 8. level. Poznał atak Absorb typu roślinnego, który zabiera przeciwnikowi tyle HP, ile zadaje mu damage'a, i przekazuje go mi. A w sumie jeszcze opowiem o tych tutaj wszystkich rzeczach. Tak, mamy typ i umiejętność. Każdy Pokémon ma inną umiejętność. Akurat ten Pokémon ma taką umiejętność, że wzmacnia ataki typu roślinnego. No i natura Pokemona i level. Natura jest też bardzo ciekawym atutem Pokemona, bo różne natury mają różne bodźce. I na przykład niektóre dają do ataku, niektóre do defensywy, niektóre odbierają na przykład atak, a dodają do szybkości i takie różne. Ale dobra, zaczynamy dalszy ciąg naszej podróży. Tak. Teraz musimy iść spotkać się z May, która również dostała swojego pierwszego Pokemona, ale my jesteśmy lepsi i ją na pewno pokonamy. Dobra. Jesteśmy w mieście Oldale. Oldale. Miasto jest słabe. Nie ma nic ciekawego w tym mieście. Jedyna ciekawa rzecz to ten gościu. Opowiada nam o tym, że pracuje w markecie, świeżo go otworzył i sprzedaje różne rzeczy, takie jak pokebole, i otrzymujemy od niego za darmo potion. Potiony to przedmioty, które potrafią uzdrowić naszego Pokemona o określoną liczbę punktów. Akurat zwykły potion zwiększa o 20 punktów nasze życie. Ale dobra, lecimy dalej. I mamy tutaj nowego Pokemona. Jest nim Poochyena. Jest to Pokemon typu ciemność. Jest to pies. Pies ciemność, tak jakby. Jest dosyć słaby, nie polecam go łapać. Dobra, idziemy dalej.
I mamy May. O, dopiero teraz nas zauważyłaś. Tak, dostałem od twojego ojca Pokebola. I mamy walkę z May, naszą główną rywalką w tej grze. Tak samo jak w Leaf Greenach był... Green? Nie Green. No ten drugi, no. Mniejsza o to. I ona wybrała Torchika. I to jest ciekawostka, bo niezależnie od tego... Trzeba było włączyć GG. I niezależnie od tego, jakiego my Pokemona wybierzemy, ona będzie miała Pokemona, który jest silniejszy przeciwko nam. Ale tak wygram, jestem lepszy. Mordę. Chwileczkę. Dobra. Będzie teraz spokój. No tak. Specjalnego damage'a nam ona nie zadaje, więc dlatego wolałem wbić te trzy poziomy. I Torchic pokonany i dostaliśmy w miarę dużo punktów. Pokonaliśmy May. Tak, jestem całkiem niezły. Dzięki za komplement. I tej jakże ekscytującej walce możemy się udać znowu do laboratorium, ponieważ May tak chce. Tak. No, ale mi żeś podpowiedziała. Wiedziałem, że jesteś tutaj. Nie musiałaś krzyczeć. Okej. Dobra. Nasze kochane Little. I profesor Birch opowiada nam, że bardzo dobrze walczyliśmy z May i otrzymaliśmy Pokédex. Chyba nie trzeba tłumaczyć, co to jest za wynalazek, ale ja wytłumaczę dla tych, co by nie widzieli. I otrzymaliśmy Pokebole. Tak. Możemy teraz łapać różne Pokemony. Dziękuję za tak przydatne rzeczy. I teraz tak, Pokédex jest to, no, jak każdy wie, encyklopedia dotycząca Pokemonów. Naszym zadaniem jest uzupełnić ją. A, i nie powiedziałem. Podczas treningu napotkałem nowego Pokemona, którym jest Wurmple. Jest to Pokemon Robak. Jest to Pokemon Robak i typ ma nawet Robak. Więc ogólnie jest kiepski. Sam Wurmple sobie, ale w późniejszym stadium rozwoju jest taki, może być.
I mama. Mamo, dlaczego nas blokujesz w tym momencie? Tak, byłem u profesora Bircha. Tak, wyruszam w podróż, tak. Tak. Otrzymaliśmy kolejny przydatny przedmiot, jakim są buty do biegania. Buty do biegania przyspieszają nasz ruch. Jakby się wczoraj. No wczoraj. Przedtem biegać, ponieważ chyba nasza postać była bosa. Ale tak działają buty do biegania. Są one przydatne, przyspieszają w miarę nasz chód. Ale jest pewne ale. Tak, w biegu bardziej nas spotykają Pokemony. Napotykamy. My napotykamy, o. I nie wiem, czy mam przyspieszać walki. Napiszcie mi w komentarzach. A, i w ogóle, czy chcecie to oglądać, bo... Ja, B... No nie wiem. Robię to, bo robię. Ostatnio nie mam nic do roboty. I teraz mam zamiar złapać mojego pierwszego Pokemona, jaki nie jest Wurmple. Dziękuję tobie za wtrącenie mi się w kadr. Wiecie co? Wypadałoby mi to przyspieszać. Dobra. Zawsze ten Pokemon występował tutaj. A teraz go nie mogę łaskawie znaleźć. Nie, nie Wurmple. Kurde. Klątwa let's playa? No nie. Nie dobijajcie mnie. To może... Ech. Kurczę no. Jak cały odcinek będę musiał przetracić na szukanie jednego Pokemona, to ja dziękuję. Ech. Bez przesady. Może tutaj będzie. Nerwy. Nie no. Zaraz mnie nerwica weźmie. W końcu! Ale dziewczynka. Dobra, przebolejmy to. Zigzagoon będzie moim pierwszym Pokemonem. Dlaczego? Ponieważ bardzo go lubię, ma przydatną umiejętność i jest bardzo silny. Więc Pokeball! Działaj!
Tak, euforia rośnie, złapałem mojego pierwszego Pokemona. Nadam mu imię. I nadam mu imię na cześć jednej z mojej... Znaczy, na cześć przeciwników z jednej gry, którą bardzo lubię na konsolę PSP. Nazwę go Zigoton. Są to Zigotony to są przeciwnicy z pataponów jedynki, tak, dobrze sobie przypominam. I na cześć pataponów nazwę go Zigoton. Aha, i teraz gdzie byłem, to było centrum Pokémon, w którym możemy za darmo uleczyć swoje Pokémony. I powoli kończy mi się czas, ale myślę, że zaczniemy udawać się na drogę 102. Jak na razie nasz Zigoton jest słaby. Dużo szybkości. Nie wiem, ten odcinek będzie dłuższy, 12 minut. Tak. Tak sobie życzę i tak będzie. I walczymy z naszym pierwszym napotkanym trenerem, których napotkamy jeszcze mnóstwo. I jak mówiłem, będę przyspieszał walki. Tak, z Absorba. Czemuż by nie? Tak, pokonaliśmy naszego pierwszego trenera. Tak, trenera. I wypadałoby mi teraz podtrenować mojego Zigotona. Więc do zobaczenia za chwilę. Albo skończymy odcinek. W sumie. W sumie nie. Skończymy teraz odcinek i no, do zobaczenia w następnym odcinku. Wrócę z wytrenowanym Zigotonem i może z wytrenowanym moim Gekonem. Więc trzymajcie się, na razie i do zobaczenia. Hej!